Mecz na szczycie Fortuna pierwszej ligi pomiędzy Podbeskidziem i Radomiakiem nie rozpoczął się najlepiej dla piłkarzy zielonych. Już w dziewiątej minucie Łukasz Sierpina otworzył wynik spotkania. Wydawało się, że do przerwy wynik nie ulegnie już zmianie, ale miejscowi podwyższyli na dwa do zera w doliczonym czasie gry po bardzo ładnym strzale Marko Roginicia. W drugiej połowie Radomiak postawił wszystko na jedną kartę. Trener Dariusz Banasik wprowadził na plac gry trzech ofensywnych graczy: Damiana Nowaka, Macieja Górskiego i Leandro Rossiego. Zieloni po wznowieniu gry prezentowali się całkiem nieźle i w pięćdziesiątej szóstej minucie zdobyli gola kontaktowego. Z rzutu wolnego uderzał Damian Nowak i piłka po rykoszecie trafiła do siatki. Goście później jeszcze przycisnęli, ale brakowało wykończenia. Skuteczne było natomiast Podbeskidzie. Dwa dośrodkowania z rzutów wolnych, dwa strzały głową i dwie bramki z niemal bliźniaczych akcji i Podbeskidzie prowadziło już cztery do jednego. Do siatki trafiali Aleksander Komor oraz Kamil Biliński. Radomiak zmniejszył jeszcze rozmiary porażki po golu Leandro z rzutu karnego.
Dzisiaj zmierzyliśmy się chyba z najlepszym zespołem w tej lidze, czyli z Podbeskidziem. Eee, a chociaż nie przyjechaliśmy na ten mecz, żeby się bronić, tylko żeby zgarnąć tutaj przynajmniej jeden albo trzy punkty. I taki był nasz cel, żeby grać otwarty, też ofensywny futbol i myślę, że momentami tak to wyglądało. No cóż, natomiast dzisiejszy mecz przede wszystkim przegraliśmy przez, no, przez błędy, błędy, których nie powinniśmy popełnić.
Radomiak przegrał w Bielsku-Białej i nie wykorzystał potknięć wyżej znajdujących się w tabeli zespołów. Warta Poznań przegrała w tej kolejce z Puszczą Niepołomice, a Stal Mielec zremisowała z Odrą Opole. Zieloni wciąż są na czwartym miejscu w tabeli Fortuna pierwszej ligi.